Geralt, Geralt, zbudź się.
Co? Yen? Co się stało?
Obudź się na chwilę. Usiądź.
Triss? Ty też tu jesteś? Co się dzieje?
Musimy ci coś powiedzieć.
Coś mi tu nie gra. Co wy kombinujecie?
Nie denerwuj się. Po prostu doszłyśmy z Yen do wniosku, że...
Strawiłyśmy zbyt wiele czasu na spory. O ciebie.
Podoba mi się to.
Zawsze się kochałyśmy, ty kochasz nas.
Nie ma sensu z tym walczyć. Trzeba się tym cieszyć.
Dlatego przygotowałyśmy coś specjalnego.
Nie podoba mi się to.
Tymczasem czeka nas walka z Dzikim Gonem, starcie z samym Eredinem. Nie wiadomo, co może się stać.
Podoba mi się to.
Przyjdź wieczorem do Zimorodka.
Przynieś wino, dużo wina.
Do zobaczenia, kochany.
Nie mogę się doczekać.
No to będzie ciekawie. Nie podoba mi się to.